Zgłosiłam się na warsztaty, gdyż e, gotuję, lubię gotować, a dziczyzna jednak jest taka nieznana, niespotykana i chciałam się nauczyć przygotowywać e, nowe potrawy właśnie e, z tego rodzaju mięsa.
Jest to hamburger z szynki z dzika. E, najpierw mięso zostało zamarynowane, następnie było pieczone przez cztery pięć godzin, e, po czym pokroiliśmy tę szynkę, poszarpaliśmy ją, e, przyprawiliśmy ją sosem barbecue. E, tutaj jak widać, e, najpierw e, na samym spodzie bułki mamy sos, następnie mamy e, miks sałat i mamy właśnie e, przyprawione mięso i tak to się prezentuje.
Oczywiście pasztet jest z jelenia. Mamy również różnego rodzaju dodatki typu grzyby marynowane, ogórki konserwowe, ale też chrzan, który bardzo dobrze pasuje właśnie do, do tego mięsa. No i tutaj wszystko mamy w formie takich właśnie ciekawych, kolorowych kanapek, które pewnie niedługo też zjemy.
Na samym dole mamy pokruszone pierniki korzenne, zalane jagodami w żelu. Na to mamy śmietankę ubitą z serkiem mascarpone.
Wszystkie potrawy, które zostały przygotowane, to są potrawy dobre z lasu, marki Dobre z lasu, do których to, do których to spożywania leśnicy Państwa zapraszają. Pod tą marką Dobre z lasu w całej Polsce, w całym kraju istnieją sklepy, gdzie możemy kupić płody, przetwory i płody runa leśnego, płody lasu, tak bym powiedział. I między innymi warsztaty, które teraz organizujemy w Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, są właśnie tego efektem.